Witaliśmy się, Kacper Muszyński, jak ręka?
Wszystko działa, no, troszkę może noga mnie boli, bo kopałem go <laughs> troszkę za mocno, no, niewłaściwe miejsce, ale wszystko jak szło ok.
Zadowolony dzisiaj z występu?
Niekoniecznie. Znaczy zwycięstwo zawsze cieszy, ale jest kilka rzeczy, które można poprawić. To są takie rzeczy niekoniecznie związane z moją formą, jaką tutaj dzisiaj pokazałem, tylko po prostu z czasem budowania tej formy.
Patrząc miałeś dobry przegląd sytuacji, to co widziałem, bardzo dobrze czytałeś tą walkę. Może brakowało jeszcze tam kilku akcentów i ta walka mogłaby się zakończyć nawet przed czasem, ale rywal też bardzo twardy.
Twardy, tak, bardzo solidny, cieszę się, że mogłem z kimś takim zawalczyć, ale tak jak dążę już do kończenia takich rywali, także nie byłem zadowolony z tego, ale mimo wszystko co zaprezentowałem, to wyglądało mimo wszystko fajnie, jak obejrzałem to tak troszkę drugim okiem, także okej, zrobiłem swoje.
Nie zdeprymowało cię to, że nie zrobił wagi z taką, bo miał chyba z 3 kg nadwagi, przewagi nad tobą.
Kurczę, spodziewaliśmy się tego, ja z bratem obstawiałem, ile kilogramów nie zrobił.
W ogóle przyjęliście to na miękko?
Kurczę, już nie ma takiego wielkiego znaczenia. Ja jestem bardzo dobrze, byłem przygotowany, się czułem, także czy by ważył nawet 80 kg, to dzisiaj nie zrobiłoby to żadnej różnicy.
No, może lepiej nie trzymaj się tej 70, bo w tej 70 cię widzę i naprawdę dobrze ci idzie dzisiaj, akurat limit 71, to chyba też łatwiej troszeczkę było, co?
Akurat do wagi już podchodzę coraz mądrzej, także limit się, chciałbym zawalczyć o pas się do 70 kg. 7,1 no jest taka waga, także korzystamy z tego, ale docelowo 70.
Zwycięstwo brata dzisiaj, udany powrót Łudu w jego wykonaniu, zaczarowany rywal. Ja mówię, kurczę, co ten facet robi w ogóle, że rywal jak ogłupiały po pierwszej rundzie, już nie wiedział, co się dzieje i gdzie się dzieje.
Dokładnie, to jest właśnie styl Bartka, nigdy nie wiesz, skąd co przyjdzie, także to chodzi, tak, jest, taka magia Bartka.
Ale ty też widziałem, że korzystasz i na przykład kopnięcia na zakroczną nogę bardzo dobre. Praktycznie mu wyłączyły tą nogę, on później już bronił, kilka razy trafiłeś w blok, bolało?
Trochę bolało, znaczy teraz boli, ale to chwila, moment i przejdzie.
No to właśnie tak zauważyłem, mówię, kurczę, teraz nie kopnie, bo przyjął na blok, ale później jednak ponawiałeś, bo chyba minął ten ból i to się opłaciło, bo praktycznie nie istniał w tym pojedynku, jeśli chodzi o te niskie kopnięcia.
Tak, to jest taka, bardzo pasowało pod jego styl, on tak miał bardzo tą nogę prostą, tak szedł do przodu, tylko musiałem to wykorzystać i to się udało, mam nadzieję, że go też boli.
Co jeszcze możesz poprawić w swoim warsztacie, żeby już ten europejski taki poziom trzymać?
Przede wszystkim tylko i wyłącznie ten czas przygotowań troszkę ograniczyć, troszkę przedobrzyliśmy. Zdarza się, trudno. Pracy było mnóstwo i tak na moment, który trafiłem z formą i tak pokazałem, dominowałem rywala, także jeżeli ta walka byłaby 2 tygodnie wcześniej, myślę, że spokojnie po pierwszej rundzie już by był koniec.
Ale dobrze, że pokazałeś się, bo po co tak szybko kończyć występ? Trzeba się pokazać publiczności, niech się delektuje. Ja lubię walki na pełnym dystansie, bo to pokazuje klasę zawodnika. Oczywiście, no fajne są nokauty, to też ludzie podkreślają, ale tutaj dzisiaj pokazałeś pełną dojrzałość. No i co? Czekam na kolejny występ. Kiedy?
Bardzo się cieszę za słowa uznania. Na pewno grudzień, na pewno walka o pas. Mam nadzieję, że jakimś zagranicznym przeciwnikiem. Już rywale z Polski już w ogóle mnie nie interesują. Już jestem taki...
Adam Gielata?
W ogóle już mnie nie interesuje. Już... Jeszcze rok temu jak najbardziej, okej, coś bym na tym zyskał. Teraz nic nie zyskam.
To co, czekam na walkę o pas, czekam na 14 grudnia się widzimy, porozmawiamy. Mam nadzieję, że będzie równie dobra walka jak dzisiaj i rodzinnie może Bartek też wystąpi, chociaż mówił, że to jest męczące, nie?
Dokładnie, on ma bardzo dużo obowiązków, małego synka teraz, także kilka rzeczy na głowie. Ja jestem tylko i wyłącznie zawodnikiem, ja prowadzę tylko zajęcia, mogę się skupić na sporcie na 100%, także na 14 grudnia pokażę wszystko, co powinienem pokazać teraz.
To co, dziękuję bardzo za ten wywiad, czekam na 14 grudnia, jestem zadowolony z dzisiaj, dzisiaj się trzeba cieszyć, rodzinnie wygrany team, Armia Polkowice górą, dziękuję bardzo.
Dokładnie, Armia Polkowice górą.
Kacper Muszyński, dziękuję.